Siema, witam na moim kanale. Na tym kanale będziemy robić ocenianie różnych piosenek. Piszcie w komentarzach, jaka piosenka może być następna. No, będę oceniał różnie, a zaczynamy od Labubu. Więc zostawcie lajka, suba, komentarz. No to lecimy, oceniamy. No i nieważne co to było. Top, Late, Clinch. I to słuchają dzieci, tak? Bo większość ich tych, tych od Gen Z, yy, subów, wyświetleń, like i tak dalej, to od dzieci. To widać wszędzie, nie? Że jak jakieś ten masz fanów, to najczęściej to są dzieci, nie? Więc fajnie, że takie coś dzieciom puszczają. No jeszcze, przepraszam.
Nikt tu nie jest taki jak ty, mój największy crush. Choć na alko nie mam jazdy, ty mi podasz smak. O poranku Kuba Libre, proszę wypełnij mi miskę.
<laughs> Nie.
Słodki smak, wiem, że to corny baby. Tak wielki mam świat, ciężko
Boże, ja czy oni młodzieżowi pala labubu wo, voodoo gwiazd, patrzy <laughs> młodzieżowi. Aha, czyli jak mam rozumieć, to jest love song, tak? Od tego, tego jego tolgi, no w tej czapce od Tolgi, a Kacpra Błońskiego to jest love song. Bo tak na końcu było, to okej.
Lecimy se tu dalej. Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale. Nucić moje zaproszenie ma. Bombardiro, krokodilo, tralalero la.
Zastrzelę się.
Nasza paczka jak labubu, wasze lalki raczej voodoo. Tu nie wyciągamy brudu.
No. <laughs> Nie mogę przewinąć. Wow, sorry, jakoś się popsuła. Wow. O, to się naprawiło.
Dawaj, barman, podaj wiśnie tu na bagno.
Ja słyszałem na TikToku ogólnie, em, że podobno Kartoni nie umie wypowiedzieć literki L. Ja też nie umiem, a nawinęła jakby nie wiadomo co. To było pierwsze pytanie, a drugie, czemu oni są razem w tym swoim kebabie? I w kiblu jeszcze, bo jest kran. Albo to jest kuchnia, ale wątpię, żeby tak wyglądała ten. Disco... No, <laughs> to jest, to jest czujnik dymu czy disco kula? <laughs> Bo ja nie wiem, czy, czy to jest e, po prostu czy oni są na kuchni, czy w kiblu. No dobra, słuchamy dalej.
Jest beka, robimy milion selfie
<laughs> Ale beka! <laughs>
i ciągle ktoś czeka, aż wyjdziemy tak pięknie. Nie mamy czasu, żeby się znowu złapać. Chyba że nagrywamy viral tego lata.
Ja, ja myślałem, że tam będzie viral kebaba. <laughs> Że nagrywamy... <laughs> Nagrywamy viral tego kebaba.
Powiedz sobie slay queen jest, mieszaj trochę bitch face. Nie patrz, co o tobie myślą, bo to nie są real friends. Ty szczypne ego, dzisiaj wieczór self-care. Wiem, że czasem toxic, ale ma to miejsce.
Piona mordo, lecimy z dalej.
No, takie...
Kiedyś kluby, teraz festiwale.
Jak to teraz ocenić, no?
Moje zaproszenie ma być. Pobierz aplikację z mojego linku, by mieć szansę zgarnąć sto pięćdziesiąt złotych.
To... Co się... A, to jest... Aha.
Nasza paczka jak labubu.
Fajne. Sto...
Nasze lajki.
Chwila, co? Ja chciałem oceniać, a to co?
Nucik z moim Pobierz aplikację z mojego linku, by mieć szansę zgarnąć sto pięćdziesiąt złotych.
Czy... Czy on wyszedł z lodówki na Afryce? Czy serio te jeszcze pół minuty refrenu może mnie w czymś zaskoczyć? Nie wiem. Ale tymczasowa ocena, patrząc na to, że większość to dzieci, e, to nie wiem. Patrząc na to, że większość to dzieci ogląda, nie? Takich dzieci, nie wiem, po pięć sześć lat. To nie wiem, jak to ocenić. No ogólnie piosenka fajnie, podoba mi się. Co tam ktoś szczeka? Wypożyczyli psa, żeby poszczekał. A tak ogólnie, no to git. Mm, to moja ocena to... No, podoba mi się, no fajny bicik jest ten. Trochę tam młodzieżowo, cringe'owo. Ja bardzo, <laughs> ja, ja bardzo lubię dużo cringe'u, gdy jest, no to daję takie mocne dziewięć na dziesięć.